Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem NomadPL, Pralka Pierze i zapraszam was do nie najprawdopodobniej, tylko ostatniego filmu na tym kanale, w tym domu, w tym mieszkaniu. A czemu tak się stało, co się stało i jak to wszystko mm, ma się dziać. Już mam, tutaj jest już wszystko popakowane. <laughs> E, tutaj już mam praktycznie e, wszystko przywrócone do stanu początkowego. E, jeszcze jutro mam parę rzeczy tutaj do ogarnięcia. Ale o co chodzi? Czemu w ogóle się tak dzieje i tak dalej, i tak dalej? E, sprawa wygląda tak. E, niestety, e, a może i stety, a może i niestety, zostałem e, parę dni temu wypowiedzenie. Z racji tego, że u, mm, właściciel sobie mm, znalazł, e, albo znalazł, albo coś się stało, nie wiem co, co, co się stało dokładnie. E, mm, albo znalazł, albo po, albo po prostu e, mm, potrzebuję wziąć to, z czym, albo chcę sprzedać, nie wiem. Nie powiedział mi dokładnej przyczyny. E, Ponieważ to sprawy osobiste. E, powodem są ten, że na jego potrzeby te mieszkanie są. Nie wiem, o co chodzi. E, więc mm, mam czas do końca miesiąca, więc ten, ale ogólnie jest tak, że mm, z jednej strony się cieszę, że tak, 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 się, tak się stało, bo e, będę mógł troszkę sobie funduszy po e, moją sytuację finansową troszkę poprawić. A się teraz zastanawiać, a czemu? Co się, gdzie ja idę? Czemu ten? E, a mianowicie w niedzielę, bo jak ja to nagrywam, to jest piątek. W niedzielę przyjeżdża mój e, ojciec tutaj pod blok i będziemy znosić rzeczy. Czyli będziemy po prostu znosić rzeczy do, uwaga, uwaga, rodzinnego miejsca, rodzinnego domu. Czyli po prostu będę przez parę, mm, przez parę miesięcy e, mieszkał z rodzicami, dopóki czegoś nie znajdę i dopóki nie e, dostanę jakiegoś e, wpływu gotówki większego, żeby mógł znaleźć sensowne mieszkanie za sensowną kwotę.
Mm, więc sobie troszkę mm, poodkładam pieniążków i dopiero albo w grudniu, albo po świętach, po w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku yy, ponownie wybiorę się na nowe, na, na jakieś nowe mieszkanie. Hmm, także od poniedziałku, no najprawdopodobniej już od poniedziałku będę y, mieszkał u rodziców, czyli teoretycznie będę mieszkał u rodziców, bo większość czasu będę spędzał w Opolu, w pracy i tak dalej. Jedynie co to będzie, będą jakieś streamki tylko i wyłącznie w moim pokoju, także to nic się nie, to nic się nie zmieni tak naprawdę, jeśli chodzi o nasz, o relacje YouTube'owe i Twitchowe. Będzie wszystko tak samo, tylko po prostu będzie to w, w moim pokoju, tak jak było to na początku mm, działalności mojej. No prawie na początku. Także e, streama już z tego domu, z tego mieszkania raczej nie będzie. Może coś jutro e, szybkiego ogarnę, ale tak już już tak naprawdę to, co będzie tam takiego szybkiego, to takie mm, nie wiem co, <laughs> coś się wymyśli. Może mi się uda, może nie, więc jak nie będzie w sobotę, wy to już będzie, będziecie widzieć. A nie wiem, ja to dzisiaj wstawię w sumie, więc yy, jak nie będzie to w sobotę, to już to znaczy, że nie udało mi się wygospodarować tam godzinki czy dwóch na zrobienie jakiegoś streama na yy, pożegnanie yy, z tym mieszkaniem. I dopiero będzie już w poniedziałek, a, yy, w po, albo w poniedziałek, ale też nie wiem, bo mam troszkę zmianę grafików pracy i mam teraz większość, no, większość, większość nosek, ale najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu już będzie dużo więcej streamów już z tamtego mieszkania. Nie z mieszkania, tylko z pokoju, ale mm, będzie, ale ogólnie będzie dużo odcinków już z tamtego pokoju, bo będę coś tam sobie nagrywał przed nockami wszystkimi. Co dalej? Jakie będą plany dalej? Na razie plany dalej to jest, są typowe, e, e, typowa, mm, <laughs> typowe streamy i tak dalej. Będę po prostu bardziej się na tym skupiał i na pracy, żeby udało mi się uzbierać na jakieś sensowne mieszkanie. Czyli może tak na dwa, może nawet dwa tygodnie, dwa, dwa miesiące, trzy miesiące. Zobaczymy.
Także jak ktoś będzie chciał się dopytać mm, dokładnie, y, mm, co, co, co jak, po co, na co i tak dalej, to jutro, nie wiem jeszcze o której, może koło trzynastej, jak wstanę, bo ja jeszcze, jeszcze dzisiaj mam nockę, także yy, jak wstanę, to yy, ogarnę się i szybko, szybkie, szybką godzinną, szybkiego godzinnego streama jakiegoś odpalę, bo jeszcze mam parę rzeczy do, do zrobienia jutro. Także mm, to było bardzo dużo lat. Nie, bardzo dużo czasu tutaj spędziłem w tym mieszkaniu, w tym domu, w tym mieszkaniu, bo dobre dwa lata, albo nawet no z dwa lata będzie, kiedy tutaj e, to mieszkanie miałem, e, to mieszkanie miałem i tutaj było bardzo dużo streamów. Tutaj między innymi wbiliśmy towarzysza na przykład w, na e, Twitchu i mam nadzieję, że w nowym e, pokoju moim po powrocie do na stare śmieci, e, czyli do domu, do pokoju mojego, czyli po prostu do moich, do mojego <laughs> rodzinnego domu, mi się uda jakiś, może nawet partnera wziąć. Zna, ten. Mam taką cichą nadzieję, może jeszcze jakiś wzrost subskrypcji może będzie, zobaczymy. Mam taką cichą nadzieję, że takie coś będzie, ale jeszcze do ustalenia jeszcze mam tutaj do spakowania, e, do posprzątania tutaj ten na w kuchni. Tutaj mam jeszcze zapasową klawiaturę, bo bardzo mam prawdopodobne, że mi się uda dwa komputery mieć. Będę chciał też, między innymi dlatego będę chciał troszkę poczekać z tym e, mieszkaniem drugim, <laughs> kolejnym, by sobie uzbierać na kompa do streamowania i do e, do, nagry do nagrywania, do grania ogólnie, bo najprawdopodobniej ten komputer, który aktualnie mam, będzie mm, kompem do streamowania. A będę chciał zrobić, e, sobie złożyć kompa do e, grania. Jeszcze AverMedia muszę, żeby mógł przesyłać sobie te wszystkie rzeczy, e, obraz z komputera do e, grania na streama, żebyście mieli e, lepszą tak jakby jakość. <laughs> Także tak to wszystko mniej więcej będzie w najbliższym czasie się działo. Hmm. Więc jeśli wam się podobało albo nie, to zostawcie sobie jakieś tam łapki w górę, w dół, obojętnie, mnie to tam rybka co tam zostawicie. Ważne, żebyście zostawili. <laughs> Bo to i tak i tak będzie pozycjonowało film.
Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia już na, albo w sobotę, albo jutro na, albo jutro na streamie, albo już na mm, nowym miejscu do nagrywania i streamowania. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!